Teraz to już trening dla wielkiego chłopa! Wymyśliłem nowe ćwiczenie, zawsze robiłem goodmorning siedząc. Do tej pozycji dotykam ławką, klatę ławką i tak o. Ten odcinek piersiowy, nie? Do końca. I cyk. Nie? Bo widziałem tak na filmie Wodyna i to mi się podobało. Coś innego. Nigdy nie robiłem na stojąco, a teraz coś wymyśliłem. Patrzcie to. Po prostu, bo chcę inną pozycję przybrać, coś pokombinować. Chujowo się trzyma jakoś. Ale fajne coś. Takie bardziej życiowe, nie? A teraz próbuję to samo, ale na plecach? Nie, nie wiem. Co to? Raczej to tak nie rozciągnie. A dobra, to popróbujemy, będzie fajnie. Coś nowego, nie? Dobra, wymyśliłem, patrzcie to.
No i co teraz? I co teraz? To było dobre czy nie? Kurde, nie lubię wielu powtórzeń, ale ostatnio tak robię. Jest ciekawie. Wolę zrobić 5 powtórzeń z większym ciężarem niż 8 z mniejszym, a tym bardziej jak teraz robię AMRAPa. Zobaczymy, ile wyjdzie. Oczywiście na chwilę odłożę. Złapię wdech i jedziemy dalej, bo prostowniki i chwyt już nie trzyma, a plecy dalej mogą. No i to tak trzeba wyrównać, żeby nie kompensować tym, nie? Mówiłem, że nie lubię dużo powtórzeń. Kurde. Moim sponsorem jest Cola Original. Ale przynajmniej po takich treningach, gdzie nie robiło się dużo powtórzeń, a nagle tak zrobimy, no to jest ta nieziemska pompa właśnie. I to jest super.